Cześć, witam Was serdecznie, moi kochani. Mam na imię Marcin, mam 47 lat i dzisiaj zaprezentuję Wam taki oto mały wiatraczek firmy RYOBI. Działa on na baterię litową, ładowany przez port USB. Baterię mamy tutaj, żartowałem, wychodzi bardzo łatwo. Jak już mam ją wyciągniętą, pokażę Wam, jak wpinamy baterię. Naprawdę prosta sprawa. Proszę bardzo. Zakręcamy i gotowy do pracy. Wiatrak ten ma klip montujący. Praktycznie możecie go zamontować wszędzie. Mocny klip, trzyma się. Proszę bardzo. Rozwarcie to wynosi 32 mm. Naprawdę duże i jesteście w stanie zamontować ten wiatrak praktycznie wszędzie. Średnica wiatraku wynosi 9 cm. Jest to naprawdę wystarczająco. Niby mało, niby dużo, ale naprawdę wystarczy. Prędkość wiatraku są dwie. 2300 obrotów na minutę i 3800 obrotów na minutę. Wiatrak jest skrętny we wszystkie strony. Wokoło możemy go kręcić 325 stopni. Nie obkręcimy go na około 360 ze względów bezpieczeństwa. Wiadomo. W górę, w dół to jest kąt rzędu 180 stopni. Producent podaje, że na tej baterii w pełni naładowanej wiatrak będzie działał przez 120 minut. Powiem Wam szczerze, przetestowałem, działa o wiele dłużej. Czyli naprawdę całkiem fajna sprawa. Wiatrak możecie używać do wszystkiego. Ja powiem Wam szczerze, ostatnio ten wiatrak używałem przy krojeniu cebuli. Czuć, że wieje. Zobaczcie. Jak widzicie, nie płaczę. Naprawdę polecam. Fajna rzecz. A przejdźmy teraz do wiatraka. Tak jak już Wam pokazywałem i wspominałem, ma klip naprawdę szeroki, 32 mm rozwarcia. Oczywiście obkręcamy, możemy sobie ustawiać wiatrak w pozycji dla nas najbardziej wygodnej. Z tyłu mamy włącznik.
Naciśniemy raz. Mamy 3800 obrotów na minutę. Naprawdę fajnie to działa. Mamy też zieloną diodę pokazującą nam baterię, że jest naładowana, czy w połowie naładowana. W każdym bądź razie jest gotowa do pracy. W momencie wyczerpania się baterii dioda ta zapali się w kolorze czerwonym. Wciskając jeszcze raz, zmniejszamy obroty na 2300. Też całkiem fajne, przyjemne to są obroty, także w zależności od potrzeb możecie sobie ustawić takie obroty, jakie w danym momencie potrzebujecie. Naciskając trzeci raz, wyłączacie go zupełnie. Tak jak mówiłem, mały, fajny, w każdym domu według mnie powinien się znaleźć, bo można go wykorzystać naprawdę do najprzeróżniejszych rzeczy. Czy w momencie jak będzie gorąco coś robimy, czy nawet siedząc sobie gdzieś na leżaku, opalając się, zawsze fajnie jest mieć coś takiego, żeby się schłodzić. Ja osobiście bardzo polecam, naprawdę bardzo fajna sprawa. Trzymajcie się serdecznie i do następnego razu. Pozdrawiam Was, cześć.